Cześć! Pamiętacie? W domu któraś z mam wam robiła chleb w jajku? Moje dzieci dzisiaj do mnie mówią: mama, zrób mi coś niespodziankę. No to robimy. Słuchajcie, dałam 5 jajek do miseczki. Możesz dać mniej, możesz dać więcej. Wszystko zależy, ile tego chcesz robić. Dałam już do środka soli. Dałam trochę papryki ostrej, ale dam jeszcze. Damy trochę czosnku w granulkach. Nie jestem zwolenniczką tego czosnku, ale w tej przyprawie, tej akurat w tym daniu jest najlepsza. To jest pietruszka suszona. Daję. Zdrowa dla dzieci. Tak przemycam właśnie warzywa, jarzyny, bo dzieci, jeżeli chodzi o takie rzeczy, to nie bardzo. Dobra. Stawiamy olej, rozgrzewamy olej. W sumie dawno mnie nie było, dawno filmiku nie dodawałam. Niektórzy się pytali, kiedy filmik nowy. Powiem wam, że nie mam weny na filmiki. Jakoś... Ja chyba się do YouTube'a nie nadaję, powiem wam. Chyba się nie nadaję. No nie nadaję się, jakoś tak, no nie wiem. Mam wątpliwości. Zobaczymy, co będzie dalej. Robiłam dużo innych rzeczy. Zrobiłam fasolkę po bretońsku. Jak to mój syn mówi, a la mama. Bo to nie jest fasolka od podstaw, czyli moczenia fasoli. Ja bardzo często kupuję gotową fasolę już w puszkach. Z takiego pośpiechu. Zresztą większość z nas jest zapracowanych i nie ma czasu na takie rzeczy. Fasolka jest dość czasochłonna, pracochłonna. Więc tak to zrobiłam. W Niemczech ciężko znaleźć dobrą kiełbasę. Słuchajcie, no w polskich sklepach oczywiście, tak? Przerwał mi mój młody transmisję. Olej już nagrzany. Prawie. Więc będziemy mogli wkładać to zaraz na patelnię. Słuchajcie, ja to dzieciakom podaję z keczupem. Osobiście wolę, słuchajcie, te jajko z chlebem, na przykład z pomidorkami albo z ogórkiem kiszonym bardzo lubię. Jako dziecko zawsze jadłam z keczupem, ale to jako dziecko. Teraz nie jem keczupa, bo mi nie smakuje. Nie lubię keczupu. Nie lubię keczupu, więc go nie jadam. Nie wiem, jak ja w ogóle mogłam to jeść.
Trochę za mało rozgrzany olej, ale to nic. To nic. Zaraz się nagrzeje. Teraz nasączy się trochę olejem. No trudno. Weźmiemy ręcznik papierowy i położymy na ręcznik papierowy, wtedy ten olej nam odsiąknie. No. Co jeszcze? Aha, słuchajcie, mam kwarantannę. 2 tygodnie kwarantanny mam, bo no, syn jest pozytywny i drugi też. Nie mają żadnych tam objawów, no są pozytywni po prostu i trzeba tą kwarantannę mieć. Z nudów powinnam zrobić więcej filmików, ale powiem wam, że mi się nie chce, nie mam do tego weny, nie czuję się jakoś pewnie w tych filmikach, nie wiem dlaczego. Ja nie umiem też obrabiać tych filmów, żeby to jakoś miało ręce i nogi. Nie umiem tego wstępu zrobić. Muszę się nauczyć. Wiem, że każdy gdzieś tam zaczynał od nowa, wszystko zaczynał się sam uczył, no ja też się nauczę, jak będzie mi się chciało, bo mówię, jak na razie to nie mam tego weny. Miałam jechać do Polski, słuchajcie, do mojego narzeczonego, nie pojechałam. Smutno mi teraz. I tyle. Dobra, smażymy. Smażyć można na złoto zazwyczaj, nie? Taki, nie spalić. Uważajcie, nie spalcie tego, bo to później jest niesmaczne, jak jest spalone. Pilnujcie tego. Smażymy z obydwu stron, nie? Ktoś jak lubi, to może sobie na to jeszcze na przykład do tego boczku nałożyć, nie? Boczuś. Ja wystarczy, że to ten chleb tłuszczu nas siąknie, to mi starczy. Nie mówcie, że ten chleb pływa w tłuszczu, ja tak smażę, ja lubię tak smażyć i tyle. Jak chcecie, to możecie na suchej patelni smażyć. No, to jest wasz wybór. Nie? W ogóle chciałam wam powiedzieć, że zamierzam dietować się i znalazłam coś takiego. Takie coś, słuchajcie, Fit. Płyn do naczyń Fit. Myślałam, że jak się wykąpię w nim, to mnie wyszczupli. Kłamią. To nie jest płyn Fit. Powinien być inny. <laughs> Żartuję oczywiście. Żebyście sobie to jest żart. Taki żart. Po prostu. Dobra. Smażymy.